Ślub księcia Harry'ego i amerykańskiej aktorki śledziły miliony ludzi na świecie. Oto na ich oczach spełniała się bajka. Nic dziwnego, że oczekiwanie na pierwszego potomka pary też wzbudza ogromne zainteresowanie. Tymczasem Harry i Meghan, którzy znani są z nietypowego podejścia do zasad brytyjskiego dworu, postanowili i tym razem zachować jak najwięcej szczegółów dla siebie oraz powitać swoje dziecko w najbardziej możliwie prywatny i normalny sposób. A ponieważ ostatnio można zauważyć brak Meghan u boku Harry'ego, czy oznacza to, że księżna Sussex już urodziła? Kiedy Kate Middleton rodziła swoje dzieci, media i fani rodziny królewskiej koczowali przed szpitalem już na kilka dni przed wydarzeniem. Gorączka Royal Baby opanowała nie tylko Anglię, ale i cały świat. Jakie więc musi być przygnębienie poddanych po ogłoszeniu decyzji księcia Harry'ego i jego żony? Bowiem jak podaje pałac Buckingham, para postanowiła zachować prywatność o urodzinach i tym samym nie informować w mediach o narodzinach swojego dziecka. Upublicznią ten fakt dopiero, gdy sami się nim nacieszą. Zgodnie z tradycją po ogłoszeniu narodzin przez królewskiego herolda, para książęca wychodziła wraz z nowonarodzonym dzieckiem przed szpital. Tym razem zasada ta zostanie złamana. Ponieważ według oświadczenia pary nie będzie znane miejsce urodzenia, plotkuje się, że Meghan, podobnie jak w przeszłości królowa Elżbieta druga, ma urodzić w domu. Czy zatem jej nieobecność na ostatnich wydarzeniach dworskich oraz solowe wystąpienia księcia Harry'ego sugerują, że Markle już urodziła? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Spekulacji na temat kolejnego Royal Baby jest bardzo dużo. Bukmacherzy twierdzą, że maleństwo już jest na świecie. Jak wyliczyli, Kate Middleton została zwolniona z obowiązków dwudziestego drugiego marca, a urodziła księcia Louisa dwudziestego trzeciego kwietnia. Meghan przeszła na urlop macierzyński dwudziestego marca, więc jeśli podobnie jak jej szwagierka na miesiąc przed porodem, dziecko mogło już się pojawić. Czy urodziło się dwudziestego pierwszego kwietnia w dniu narodzin królowej Elżbiety drugiej? Teorię tę podsycają media, które zauważają brak Meghan u boku Harry'ego w ciągu ostatnich dni. Księżna Sussex była nieobecna na wielkanocnym nabożeństwie w kaplicy Świętego Jerzego oraz na uroczystości dziewięćdziesiątych trzecich urodzin królowej Elżbiety drugiej, która zorganizowała skromne spotkanie w rodzinnym gronie na zamku w Windsorze. Książęta Sussex złożyli natomiast monarchini bardzo naturalne i nieformalne życzenia na swoim Instagramie, które z miejsca stały się hitem internetu. Ale wróćmy do Royal Baby. Jak wiadomo, swoją obecność u boku córki zadeklarowała Doria Ragland, która planuje na jakiś czas również zamieszkać z młodymi rodzicami i pomóc im w opiece nad maleństwem. Co więc to oznacza, skoro matka Meghan Markle przyleciała już z Los Angeles do Londynu? Oczywiście zgodnie z zapowiedziami, tuż przed porodem Markle książęca para wyprowadziła się z pałacu Kensington, w którym mieszkała wraz z Williamem i Kate, i przeprowadziła się do rezydencji zwanej Frogmore Cottage. Nowe lokum przyszłych rodziców zostało odremontowane przy wsparciu finansowym między innymi samej królowej, a także księcia Karola, a jedno z jego skrzydeł będzie należało do wspomnianej wcześniej matki Markle. To nie wszystko. Brytyjskie media szacują, że koszt remontu to półtora miliona funtów, a złośliwe komentarze sugerują, że podobną sumę księżna wydała na ciążową garderobę.
Przeprowadzka i przeniesienie biura pary do pałacu Buckingham zamyka tym samym etap wspólnego mieszkania i pracy Wielkiej Czwórki, jak nazywano synów księżnej Diany i ich żony. Czy to faktycznie oznacza konflikt na brytyjskim dworze, czy może ewidentną chęć uniknięcia burzy medialnej, jaka zawsze towarzyszy Williamowi i Kate? Dziecko Harry'ego i Meghan będzie siódme w kolejce do tronu, a to oznacza, że raczej nie zostanie królem lub królową. Dlatego oni mogą sobie pozwolić na odrobinę prywatności i normalności, na jaką nie może natomiast przyszły dziedzic tronu. A co wy myślicie, ciekawscy? Czy Meghan Markle już urodziła? Czy może stanie się to na dniach? Czy książęca para będzie wychowywać dziecko z dala od mediów? Koniecznie podzielcie się opiniami i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Do usłyszenia w kolejnym filmie.